Fort Boyard to jest taki program, gdzie jakby jest obnażone wszystkie i nasze słabości, i nasze umiejętności, ale też po prostu nasz wygląd naturalny, bo często te kaski się trzeba nałożyć, włożyć, zmienić strój i tak dalej. Nie miała Pani z tym problemu? Nie bała się Pani, że nie wiem, włosy będą ułożone, a nagle trzeba je po prostu popsuć?
Nie, dlatego że ja w ogóle wystartowałam z nieułożonymi włosami, że ja nie używam makijażu na co dzień, a uznałam, że jesteśmy w programie sportowym, a nie na ściance i że to nie jest wyjście na wielki bal. I ja myślę, że oczekiwanie ode mnie, chociaż wiem, że się ode mnie oczekuje, przynajmniej lata się oczekiwało takiego czy innego wyglądu, to ja właśnie marzę, żeby się ludzie skupili na tym, że ja nie wiem, właśnie potrafię wspiąć się po linie, że potrafię się świetnie bawić w kisielu, że jestem takim fajnym człowiekiem. A też jak wyglądam, no jak można wyglądać w wieku 55 lat? Wyglądam jak wyglądam, no.
No loki są super.
No znaczy właśnie tak, znaczy
Piękne, naprawdę. Dlatego, bo patrzę po prostu na nie, stąd to pytanie, bo naprawdę one są tak, jakby były po prostu układane, no.
one się... Nie, one w ogóle nie są układane, bo one są tylko gumka, one gdzieś tam były schwycone, spięte gumką i tą gumkę zdjęłam, bo miałam, tak jak mówię, ja mam tutaj klej. I to jest jakimś problemem, bo jestem cała poklejona.
Mhm.
Produkcja nie potrafiła <laughs> mnie doczyścić. Się okazało, że jestem jedną w historii uczestniczką programu, która potrafiła się od środka zakleić, której ręka wyszła i nogi wyszły i buty. No różne tam dziwne historie się działy, ale walczyłam dzielnie.
A jeśli chodzi o te właśnie codzienne rytuały, takie dbanie na przykład o włosy, no to co pani z nimi robi?
To, co ja z nimi robię? No generalnie to ja sobie z tymi włosami radzę.
Mhm.
A jak sobie nie radzę, a jest z czym sobie radzić, to idę do fryzjera.
A jest z czym sobie radzić po prostu?
Oczywiście ja mam włosy naturalnie kręcone. One są poprzedłużane, te włosy, ale to widać, co zostaje z takich przedłużek. Stosuję różne historie, systemy przedłużania, prostowania. Swoje włosy mam silne, mocne, mam kawał włosów. Natomiast kombinuję, ale kombinuję nie dlatego, ostatnio napisałam u siebie na Instagramie taki post, nie dlatego, że ja siebie nie akceptuję, dlatego, że ja się sobą bawię, że jestem artystką, że jestem projektantką, że jestem kreatorką, że ja kreuję rzeczywistość i jakby lubię, ja się budzę rano i sobie myślę, Jezu, ale musiałam mieć czarne włosy na przykład, nie? No i mam takiego dobrego fryzjera. Przez lata miałam fryzjerkę moją Bożenkę, która niestety wyjechała z Polski i teraz mam fryzjera takiego Paula, do którego ja mieszkam blisko Berlina, do którego jeżdżę do Berlina, ale nie dlatego, że u mnie w Zielonej Górze nie ma takich fryzjerów, tylko po prostu się lubimy, znamy się tam gdzieś od lat. No i to nie zawsze te włosy są takie, jakbym chciała, żeby one były, ale naprawdę ja wiem, że wyglądam na osobę, która przykłada ogromne znaczenie do tego, jak wygląda, ale tak nie jest. Dlatego ja naprawdę w kwestii dbania o siebie to mam świetną lekarkę, Anię Płatkowską-Szczerek, którą serdecznie pozdrawiam, która dba o to, żebym wyglądała jak człowiek, bo mam różnego rodzaju problemy, które wpływają na mój wygląd i z którymi będę do końca jakby moich dni mojego życia. Mam fryzjera, no ale też mam w domu prysznic, wannę, szczotkę do mycia, do masażu, różne takie historie.
Szkoda czasu, szkoda życia na to, żeby się skupiać na tym zatrzymywaniem czasu. Oczywiście ja robię wszystko, żeby się dobrze czuć ze sobą, ale jak stoję koło, nie wiem, takiej pięknej 35-letniej, naturalnej Julki, z którą się bardzo polubiłyśmy tutaj, która jest fajnym człowiekiem, no to przecież wiadomo, że ja w życiu nie będę dla niej żadną konkurencją. Ja podziwiam piękne kobiety, podziwiam pięknych ludzi, ale najbardziej tych wewnętrznie, więc kwestia wyglądu, jakby pracuję z wyglądem, pracuję z kobietami, ale ostatnio uważam, że mam takie powiedzenie od wielu miesięcy, moda jest niemodna, <laughs> dlatego się zajęłam dość poważnie sztuką, nie porzucając tej mody, ale nie traktując jej jako priorytetu i już chyba po 35 latach uprawiania mody jako mojego jakiegoś specjalnego konika.